Partnerzy odcinka Greenway, Evston, Lider i Shirt Vogo. Linki w opisie. Cześć, witam, cześć, witam. Zaczynamy dzisiaj kolejny długi test samochodu elektrycznego. Tym razem Kia EV6 i Chorwacja test, ale już się chowam, bo co ja będę Wam pokazywał siebie. Musicie to zobaczyć. Takim widokiem dzisiaj dom wypoczynkowy na Polanie nas wita, bo dzisiaj zaczynamy stąd. Przyjechaliśmy tutaj już wczoraj do znajomych. Dzisiaj stąd jedziemy do Chorwacji. Pierwszy odcinek w planie to Koszyce. Tam się troszkę podładujemy, a potem kolejne ładowanie już w Budapeszcie. Moglibyśmy prosto na Budapeszt jechać, ale wolimy przetestować taką drogę, która będzie generalnie od Popradu chyba tylko i wyłącznie autostradą. Ale jak to będzie naprawdę, jak nam to wyjdzie, planujemy się ładować na Ionity głównie, to zapraszam na odcinek, zobaczycie jak nam to poszło. Podziękowania dla Kia Wadowscy Gaj koło Krakowa za użyczenie tego pojazdu do testu. A jak się wybieramy w trasę, no to warto zagrzać sobie baterię. Bateria ma teraz 10 stopni. Ustawiłem najbliższą ładowarkę i za momencik pokazało się, że 5-7 kW idzie na podgrzanie baterii. Po co tracić potem energię w trasie? Ja uważam, że lepiej zrobić to wcześniej, a potem sobie auto naładuję do 100% i pojadę w trasę. Zegary pokasowane, a my powolutku ruszamy. 6:48, a jedziemy dzisiaj do Slunij w Chorwacji. Taki jest nasz dzisiejszy cel. Auto naładowane do 100%, prognozuje nam 405 km zasięgu. A my jak zwykle 2 godzinki jazdy i przystaneczek planujemy. No i co nam tu pokazuje? Pokazuje nam, że 64% będziemy mieli, gdy dojedziemy do Koszyc. A my tu powolutku dojeżdżamy do... Znaczy jechaliśmy przez Stasikówkę, będziemy wyjeżdżać na Bukowinę. No i lecimy sobie przez Jurgów. Za chwilę będziemy na granicy ze Słowacją. 7:07, tak to wygląda. A po prawej przepiękne widoki. A BRP myśli, że będziemy na 8:51, a Google myśli, że będziemy na 8:49. No zobaczymy. Zbliżamy się, zbliżamy się wielkimi krokami do granicy. Ograniczenie 50. Lepiej zwolnić. No i właśnie wjechaliśmy o 7:11 na Słowację. Piękne widoki po prawej, a my dojeżdżamy do Zdziaru. Będziemy też przejeżdżać koło Bachledowej Doliny, a w Bachledowej Dolinie jest fajny chodnik w koronach drzew. 7:17, 8:52 nam wymyślił, że będziemy w Koszycach. Tak to wygląda. Tu na Słowacji raczej zalecam jeździć tyle, ile na znakach, bo oni jak mają kogoś złapać, to pierwsze złapią Polaka.
Kiedyś tu zapłaciłem mandat, więc zalecam ostrożność. Odcinek tutaj od granicy z Polską. No generalnie zmieniło się, bo kiedyś to w Polsce były dziurawe drogi, a teraz dziurawe zrobiły się na Słowacji. Nieszczególna ta droga tutaj, przynajmniej na razie. Czekamy na drugie auto, bo jak widzicie tutaj jakieś wahadełka. Jedziemy w kierunku Tatrzańskiej Łomnicy. No i w końcu dojechaliśmy do porządnej drogi. Po godzinie jesteśmy na autostradzie do Koszyc. Natomiast tak to wygląda. Mgła. Po prawej przepiękny zamek, czyli Spiski Hrad. Niestety we mgle dzisiaj. Koszyce 68. No i nagle z dwóch pasów zrobił się jeden. Brakuje tutaj drugiego mostu. Zobaczymy, ile kilometrów będziemy jechać taką pojedynczą drogą. A tak się fajnie leciało. No. Wjeżdżamy do tunelu. Fajna opcja, zadziałał automatyczny obieg wewnętrzny. No i 105 km, czyli po 6 km wracamy z powrotem na drogę dwujezdniową. No i przed chwileczką na 156 km trzeba było trzymać się prawej strony i trzymać się Miszkolc. I coś mi się wydaje, że ten widok i budynki przed nami to już Koszyce. A nas już tutaj tak ciśnie, że musimy się koniecznie zatrzymać. Mam nadzieję, że będzie coś w okolicach tej ładowarki. Bo ładować to oczywiście się nie musimy.
5:42, ruszamy na kolejny etap naszej wycieczki, tym razem do Budapesztu mamy zamiar dojechać. No zobaczymy, czy damy radę.
No i Koszyce bardzo sprawnie, takimi dwupasmówkami. Ja wiem, 5-10 minut i Koszyce za nami. Natomiast teraz na wylocie z Koszyc ciągniemy się w takim koreczku, taką zwykłą dróżką. Zobaczymy, kiedy wyjedziemy na jakąś lepszą. No i po 13 km i 15 minutach wyjeżdżamy na porządną drogę, która, mam nadzieję, doprowadzi nas już do węgierskiego Miszkolca. No i jest godzina punkt 10 i za chwilę będziemy na Węgrzech. Nie wiem, gdzie ta granica. Tak według mapy to za parę metrów. Może tu gdzieś się asfalt zmienia? O, chyba tu. No i jesteśmy na Węgrzech. No i sprawdzimy sobie na ABRP, co nam tu wymyśli. Już tam sobie wcześniej przygotowałem Ionity, Budapeszt. I pokazuje nam, że dojedziemy tam na 22%. A jak będzie w realu, to zobaczymy. M30 na Miszkolc, na razie mówię petarda. No tutaj puściutko, nikogo po horyzont. 87 km od Koszyc. No i mamy tu takie dość dziurawą drogę, ograniczenia, zwężenia. Także skończył się ten fajny odcinek M30.
Ale na razie jakoś w miarę to jedzie. 111 km od Koszyc, 10:43. Skręcamy z M30 na M3, czyli już tą właściwą drogę na Budapeszt.
Dojechaliśmy z Koszyc do Budapesztu, 281 km, 2,5 godzinki, 19,8 zużycie. Dowieźliśmy jeszcze 30% baterii i pokazuje nam 12 minut do 80% i tyle potrzebujemy się ładować, żeby jechać dalej. 227 kW mocy ładowania. Ale my nie damy rady, jesteśmy wykończeni, musimy zrobić sobie tu dłuższy przystanek, coś zjeść, skorzystać z toalety. Będziemy się ładować tyle, ile wyjdzie. Natomiast mamy za niecałe 200 km kolejną ładowarkę. 12 minut możemy jechać dalej. To jest niesamowity pojazd.
No i niecałe pół godzinki, niecałe 60 kWh później znowu jesteśmy w trasie. Kolejny przystanek za godzinę 40 planujemy na końcu Balatonu. Auto naładowane do 97%, to niesamowicie się to ładuje. Obwodnica Budapesztu dzisiaj, czyli w sobotę, nie najgorzej, natomiast no jest duży ruch. Był też po drodze wypadek, natomiast nie staliśmy w korku, no może minutę, nie było źle. W przeciwnym kierunku za to korek był masakryczny przez pewien moment, więc tu z tą obwodnicą to różnie bywa.
No i wyjechaliśmy z Budapesztu, jedziemy w kierunku Balatonu i to troszkę wygląda jak na krakowskiej obwodnicy. Przynajmniej tak to wygląda o 13 w sobotę. Czyli generalnie bałagan, bajzel, szybciej jadą, jedni za szybko, drudzy za wolno. Nie podoba mi się ta droga. Do Budapesztu raczej było fajnie, spokojnie i tak przyjemnie się jechało, natomiast tutaj potrafią różne dziwne rzeczy robić. Ten ruch zwalnia, hamuje, no i sznurek lewym, prawym pasem, więc szału nie ma. Taki mój komentarz do tego odcinka. Przed nami trójka, przed chwilą był Leaf, na Ionity była Tesla Y, ID3. Także troszkę tych elektryków się tutaj pląta. I tak do dzisiaj żyłem marzeniami, że tędy się będzie tak jechać fajnie, szybko, spokojnie, jak kiedyś paręnaście lat temu jechałem, ale to już niestety nie te czasy, bo ciągle zwężki, duży ruch. No nie ma szału. Myślałem, że te 130 średnią to się zrobi, tak jak kiedyś się to dało zrobić. Teraz to średnia wejdzie nam koło 100 na godzinę. No bo jak widzicie, co chwilę coś tu przeszkadza. Do tego jeszcze jakieś wyścigi dużych i już całkiem jazdy nie ma. A po prawej widać Balaton. Trochę jak morze wygląda z tej perspektywy.
A nam zostało 27 minut do kolejnego przystanku. Niepotrzebnego dla samochodu, potrzebnego dla nas. Bo do Zagrzebia byśmy bez ładowania dojechali. Godzinę 10, 21 zużycia, ale ciągle ograniczenia, ciągle jakieś tu komplikacje, no nie da się szybciej jechać. No i krótki przystanek na umycie szyby, bo już nic nie było widać. Na skorzystanie z toalety już nam przybyło 20% baterii. Co ciekawe, włożyłem kabel, nacisnąłem start i wszystko wystartowało. Nie musiałem z aplikacji nic zrobić, a nigdy tego auta nie dodawałem na plug and charge, nie wiem. Natomiast ta droga, jak tu widzicie, jest po prostu masakra. Tak jak tu jest się zrobiło dziurawo, to jedzie się tu słabo. Także zupełnie niepotrzebne ładowanie, natomiast potrzebny przystanek dla nas. No i kolejny planujemy znowu za jakieś półtorej godzinki w Zagrzebiu i to będzie dzisiaj ostatni nasz przystanek, a potem już u celu będziemy w Slunij. No i w końcu skończył się ten duży ruch, także jak opuściliśmy Balaton, chyba wszyscy z Budapesztu jeżdżą nad Balaton, to się zrobiło naprawdę przyjemnie, natomiast dalej mamy tu jakieś zwężki, roboty, także no nie jest to, co kiedyś pamiętałem. No i za moment będziemy już w Chorwacji. Jak zapamiętałem Węgry, płatne toalety, trzeba mieć albo pół euro, albo 100 forintów, albo kartą, no zależy gdzie, jak, ale generalnie dostać się do toalety nie jest tak prosto jak choćby u nas. I mamy Zagrzeb w lewo i Zagrzeb w prawo. Google pokazuje Zagrzeb tak delikatnie w lewo, to pojedziemy w lewo, a tam ktoś pojechał w prawo, no to pojechał w prawo. Do końca nie wiem, o co tu chodzi, ale że Chorwacja w Schengen, to nie powinno być żadnej granicy, ani tu, ani tu. Tu są generalnie dwa przejścia, jest stare i nowe, obydwa Leteneje. Kiedyś się opłacało jechać na to stare, bo tam były mniejsze korki, a tu to były korki, odkąd pamiętam. No zobaczymy, o co tu chodzi. Powinniśmy być za moment w Chorwacji. To nas kieruje w prawo. A wydaje mi się, że tam prosto by było najlepiej. I też tak Google wymyślił, no ale mamy niby tędy jechać. No to jedziemy. Nie wiem, gdzie nas to doprowadzi. Nikogo przed nami, nikogo za nami,
Skręć w lewo na rozwidleniu.
aż strach. Chyba tak to wygląda granica chorwacka. Się przejeżdża przez zielone światło i tyle. I to by było na tyle.
Rozebrane wszystko tutaj stoją, jakieś pozbierali budynki, koniec.
No, mamy stop, ale mamy zielone.
Tyle.
To zielone jest ważniejsze niż stop, więc się nie zatrzymujemy. I tym sposobem jesteśmy już w Chorwacji. To jest taka szykana. W sumie ciekawe, po co ta szykana? Czemu nie można było jechać normalnie autostradą? No ktoś miał taką fantazję.
No i co? I 110, no to 110. Godzinkę do Zagrzebia jest stąd w każdym razie. I tam planujemy ostatni nasz dzisiejszy odpoczynek. Tak naprawdę to tu jest chyba granica, a tam to były budynki graniczne. O, od razu lepiej, 130 to Chorwaci lepiej jeżdżą niż Węgrzy. Na Węgrzech masę ograniczeń, 60, 50, 110, 100, no co chwilę coś. Taki zamęt na tej drodze przez to się robi. No, myślę, że w Chorwacji będzie trochę spokojniejsza jazda. Na razie nikt tędy nie jedzie, mam wrażenie. I generalnie od granicy węgierskiej całkiem puściutko tu w tej Chorwacji. Przy samym Zagrzebiu może troszkę większy ruch, ale to i tak jest ten ruch z gatunku małych. Za chwilę będziemy zjeżdżać na ostatnie podładowanie tutaj w okolicach Zagrzebia. A tu statystyka jak na razie. I 5 minut od głównej autostrady. Na jakichś wioskach, jadąc przez jakieś pola. Na tymże Shellu, który jest przed nami, ma być Ionity. Co najmniej dziwnie to wygląda, no ale miała być miejscowość Sop. No to jest miejscowość Sop, więc chyba tu. Ona jest tu po lewej. Może wam nagram, bo wszystkie to były tak normalnie na mopach. O, już je tam widzę. To pytanie, gdzie tu się wjeżdża. Czy tu się wjeżdża? Czy tu się wjeżdża pod prąd? No nie ma żadnych znaków.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
No to chyba wjeżdżamy, nie wiem. Kurwa. Jest Ionity, to wjeżdżamy. O, ładuje się jakiś Taycan. No i bank. Kolejny raz dzisiaj 230 kW. 11 minut do 80%. A my mamy tam do celu ze 100 km. Nawet nie musielibyśmy się tu w ogóle ładować, ale ekipa i tak potrzebuje troszkę odpoczynku. No i minęliśmy Karlowacz, także ostatnie tam 40 parę kilometrów przed nami, 40 minut do Slunij. Od ostatniego podładowania w Zagrzebiu 76 km, 20,5 zużycie i 54 minuty.
Za 600 metrów.
Kolejny, wyspaliśmy się w Slunij. Takie przepiękne widoczki. Jedziemy teraz do Zadaru. Zadar Ionity. Tam mamy zamiar się ładować. To będzie chyba pierwsze i ostatnie ładowanie dzisiaj, ale zobaczymy, bo jak się gdzieś zatrzymamy, a będzie ładowarka, to czemuż by nie skorzystać. Natomiast auto potrzebuje jednego podładowania właśnie w Zadarze. No i dojeżdżamy do autostrady A1. Tak jak w Polsce idzie przez całą Chorwację, północ-południe mniej więcej. I będziemy przez te góry musieli przejechać. Zobaczymy, jaka będzie pogoda po drugiej stronie. Na razie mamy 17 stopni po tej stronie. No i mamy silny wiatr po drugiej stronie tunelu. Mamy też 21 stopni. Jak widzicie, tego przed nami nosi po całej drodze. No tak wygląda świat prawdziwej Chorwacji, jak ja to nazywam. No i widać już po prawej Adriatyk.
No i finalnie dowieźliśmy 18%, natomiast zanim się ogarnąłem, mamy już 31. Bateria nie była do końca zagrzana i nie chciała się zagrzać, bo miała 18 stopni zamiast 25, więc nie mamy na razie pełnej mocy. Także biednie, no tylko 174 kW i mamy doładowany w 5 minut 100 km zasięgu. Około. Ale tutaj robimy dłuższy przystanek. Jestem głodny, muszę zjeść śniadanie, więc będziemy się tu na pewno ładować dosyć długo. No i jest nasz ulubiony mop. Macie też po lewej ceny paliw. A my co? No miałem się już tu nie ładować, aleśmy jechali pod wiatr i za szybko.
Za 300 metrów skręć w lewo.
No i już widać Plocze i Peliesac przed nami, ale jeszcze do tunelu musimy wjechać. Chyba ostatni dzisiaj, tak mi się coś wydaje. Za chwilę będziemy na wiadukcie Peliesac. Pierwszy nasz przejazd. W tamtym roku nam się nie udało, otwarli z tydzień za późno. W tym roku może się już uda. Już go widać, już się wyłania z zakrętu. Tam będziemy zaraz przejeżdżać. Jedziemy na Dubrownik. Też tak by wydawało się, że w prawo na most, ale raczej nie. Myślę, że już prowadzi przez Peliesac. Chyba tak, Dubrownik 75 km, Orebić 53 km. Czyli mamy troszkę bliżej niż do Dubrownika, a zawsze mieliśmy dalej niż do Dubrownika. A to wszystko dzięki temu mostowi. Nie trzeba będzie przez Bośnię i Hercegowinę przejeżdżać, nie trzeba będzie tam stać w korkach, które się na granicy często tworzyły. A i tu jeszcze jest jakiś odmoriste, czyli mop po polsku chyba. Można by sobie tu pojechać, ale my w Rascane Gornieje byliśmy. No to też tu nie jedziemy. A już wiem, po co ten mop tu jest, żeby sobie porobić zdjęć mostu. I tym samym reklamę Chorwacji zrobić. Chorwacja broni się sama. Z ciekawostek, pizza taka wielka, chyba z pół metra wczoraj kosztowała wypasiona 64 zł. 4 osoby się są w stanie najeść, więc to, że w Chorwacji jest drogo, to są mity. Nocleg na tutaj 6 dni poza sezonem to jest jakieś 1000 zł. Przejazd, no to wszystko zrobię tu w podsumowaniu. No nie, i zaczęło padać. Nie wiem, czy teraz to mazać. Zacznę mazać, to będzie jeszcze gorzej. Z tego, co się orientuję, to lewy pas jest dla samochodów, a prawy jest dla pieszych i rowerów, ale jak ktoś coś więcej da, jak ktoś coś więcej wie, to niech da znać w komentarzach. No tak to się tutaj prezentuje. Chyba największy most, jakim jechałem, najwyższy. Po najdłuższym to jechałem, miał chyba 30 km w Stanach, ale tak wysokim chyba jeszcze nigdy w życiu nie jechałem. No, robi wrażenie.
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
Ograniczenie do 80 na godzinę. To też mniej więcej tyle jedziemy.
I Peliesac nas wita deszczem, chociaż to ten deszcz nie wiem z czego, bo tych chmur nie ma za wiele. Natomiast pomimo deszczu mamy 25 stopni. Przed chwilą było 29, także faktycznie załamanie pogody, a na koniec troszkę słońca. No, chwilę się tu jedzie, nie powiem. Chyba to nagranie ma już ponad 3 minuty. No to gdzieś tyle już jedziemy. No i jesteśmy na Pelieszacu. I za chwilę będziemy skręcać w prawo. Tu jest zakaz skrętu w prawo, to nie tu. Można by tą główną pojechać, ale jest dużo bardzo naokoło, więc chyba pojedziemy taką bardzo boczną uliczką, ale będzie dużo bliżej. Tak przynajmniej wychodzi z mapy. Gdzie niby tu w prawo mamy skręcać? Tutaj byliśmy rok temu, wtedy jeszcze była na górze budowa w takim tunelu. Tu jest pas SOS. Tu jest reklama Mljetu za 20 km. O, i zrobiło się z 80 60. No to sobie troszkę zwolnimy. I główna idzie tam, a my pojedziemy tutaj może tą boczną.
Skręć w prawo.
Jesteśmy na stacji w Orebiczu benzynowej. Czekamy na diesla, bo w dieslu pusto. Także chwilę poczekamy, bo dieslem tak się nie jeździ fajnie po tych serpentynach. A elektrykiem jeździ się tu po prostu nieziemsko. A jeszcze Kiją EV6 to się po prostu tak prowadzi, że petarda. Także uważam, że świetne auto. Ten odcinek, zwłaszcza ostatni, robi robotę. No jeździ się tym superowo. Statystyka od Rassane Gornieje to mamy tutaj, to mamy po naładowaniu, potem mamy skumulowane dane. Jak to wyglądało od wyjazdu z Polski? 1343 km, 27 zużycie, 14,52 czas jazdy i postojów. Tak to wygląda. 20% jeszcze mamy w akumulatorze, 66 km zasięgu. I jesteśmy w Orebiczu. Krótkie podsumowanie tej drogi. Chorwacki odcinek najprzyjemniejszy, najmilszy, a wszystko tutaj dam w opisie, jakieś dam przebitki, jak sobie posprawdzam w aplikacjach, ile kosztowała autostrada, ile kosztowało ładowanie tego auta. No muszę po prostu to przygotować i dograć. No i dzisiaj nasz trzeci, czwarty dzień z takim przepięknym widokiem. Tam mamy szlak na Świętego Ilię, a tu mamy zwykłe gniazdko ogrodowe i mamy też taki sprzęcik do podładowywania. I co tutaj? No i tu się podpięliśmy i ładujemy. Minimalna moc ustawiona, bo po cóż więcej. Zliczył nam z tej sesji ładowania prawie 6 kWh, moc 1,2 kW. Natomiast przeresetowałem sobie liczniki i będę wiedział, ile dokładnie prądu zużyliśmy. I za ten prąd oczywiście jakiś tam napiwek zostawię. Nie będę tu właścicieli naciągał. No i tak się tutaj nasza EV6 podładowywuje.
Takie ładowanie jest, jak zawsze mówię, najfajniejsze, bo to się robi przy okazji. Podchodzimy do auta, to się samo otwiera. Co nam tu pokazuje? Pokazuje nam aktualnie 56% i 36 godzin. I można by powiedzieć, że długo, ale jak długo? My tu będziemy tydzień, więc co to jest 36 godzin? No i tak to właśnie sobie radzimy. I fajna opcja, coś co mówiłem, jak testowałem to urządzenie, że jest 7-metrowe, nawet troszkę ponad 7 metrów. I gdy tu byliśmy z 5-metrowym zenkarem, to trzeba było przedłużacza, a tak przedłużacza nie trzeba. Także jak możecie jakieś urządzenia do ładowania kupować, żeby miały 7 metrów, to jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż 5-metrowe, bo jakoś tak zawsze akurat 2 metrów brakuje. I przepiękny poranek, zbieramy się do wyjazdu, więc sprawdzimy, ile prądu pobraliśmy. No i przez cały ten wyjazd pobraliśmy tutaj z gniazdka 123 kWh. Podziękowania dla firmy Platinet za użyczenie tego sprzętu do testów. A teraz Wam jeszcze pokażę, co dostaliśmy od Motovision na ten wyjazd. Dostaliśmy takie fajne, różne torby. Tutaj zawsze był problem, że jak dostałem jakieś butelki, jeszcze ich tu nie ma, bo nie będę reklamował tego, co nie wolno, to się tłukło. A tak sobie tu powkładamy. Tu mamy na kabel typ 2 od Vogo, tu mamy od Vogo na parasol, ale najfajniejsze, co odkryłem, tutaj mamy taką nakładkę na fotel, żeby sobie jakieś drobiazgi tu powkładać, przekąski, żeby nie niszczyć foteli. Podkładamy sobie taką podkładkę, nie pobrudzi się, jak coś się wyleje. No fajny, fajny, fajny patencik, także podziękowania, fajnie wykonane, fajnie zrobione. Polski projekt, polska produkcja, polskie wykonanie. No i oczywiście największe podziękowania dla Kia Wadowscy, Gaj koło Krakowa za użyczenie tego świetnego auta do testów. Auto jest niesamowite. No jakbyście testowali, to pamiętajcie, tryb sport albo rekuperacja na maksa, wtedy macie stały napęd na 4 koła. Zawsze na koniec bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!